Witam serdecznie, moim gościem Dariusz Jasiński, Mawa Wykończenia Wnętrz.
Witam.
Darek, zadowolony po takim spotkaniu? Czy punkty lecą na wasze konto? Pokonujecie Interstyl, zadowolony?
Na to, co dzisiaj było, to powiem, że tak, no wypadło nam paru chłopaków, graliśmy dzisiaj z jedną zmianą. To jest problem oczywiście, ale daliśmy radę. Patrząc na wiek kolegów, cały szacun dla nich, ale my jako stare dziadki to żeśmy dali radę i, i jakoś się udało.
E, gdzie tam stare dziadki? Ja bym tutaj jakoś tutaj nie powiedział w ten sposób.
No ja już jestem dziadkiem dosłownie, więc wiesz.
O, to gratulacje oczywiście. E, Darek, e, dwa mecze wygrane, e, tak mówiłeś, bo ja nie pamiętałem. No to przy pięciu kolejkach to sześć punktów, a jeszcze chyba remis jest, tak? To chyba dobry dorobek jak na start ligi.
Jeszcze remis. No myślę, że tak, tym bardziej, że patrząc nawet na listę zawodników, gramy bez, bez obrońców, że tak powiem, bo nasz najlepszy obrońca, jedyny teoretycznie Darek, zaraz przed rozpoczęciem skręcił stopę i tak jak mówię, no liczymy na to, że wróci do nas, wtedy pewnie na pewno gra będzie też dużo lepsza.
Życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia. Co powiesz o drużynie Interstyl, która jest tutaj beniaminkiem w drugiej lidze?
No tak jak mówię, młodzi chłopacy, nie wiem, średnia wieku może dwadzieścia, nawet nie wiem czy mają. Na pewno ambitni, wybiegani. Szczerze, no brakło im chyba trochę doświadczenia, my już gramy parę lat, więc nam jest trochę lepiej. Dzisiaj bazowaliśmy na tym i tyle.
Mawę, na co stać w tym sezonie?
Jak zawsze nie wiadomo.
Jak zawsze nie wiadomo. Zatem czekamy, przynajmniej do tej dziewiątej kolejki, tam się już coś dowiemy.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki, hej, pozdrawiam.